Jeśli szukacie tanich i sprawdzonych coinsów oraz chcecie kupić je przez S M S lub PaySafeCard, zapraszam Cię do FIFA czternaście gold kropka p l. Gorąco polecam, link w opisie. Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Sajmoin, a to jest kolejny odcinek z kariery Bayern Monachium i przed nami kolejny przykład w Bundeslidze i w Lidze Mistrzów. Pierwszy mecz z Hertą Berlin, minuta trzecia, strzał napastnika drużyny Herty, ale w ostatniej chwili Benatia wybija. Minuta jedenasta, samotny rajd Roberta Lewandowskiego. No i to nie mogło się inaczej skończyć niż bramką. Idealne wykończenie, no to jest już doświadczenie i kunszt Polaka. No, jeszcze obrońca próbował mu go faulować, jednak doświadczenie robi swoje. Minuta czterdziesta piąta, przy piłce, druż-, przy piłce drużyna Herty strzał, ale o, nasz, nasze szczęście obok bramki. Minuta czterdziesta piąta, dośrodkowanie w pole karne, Thomas Müller z główki, ale piłka zatrzymuje się na poprzeczce. Minuta osiemdziesiąta szósta, Arjen Robben przy piłce, ale Kraft świetnie paruje ten strzał. No i takim wynikiem zakończyło się to nudne spotkanie. Wygrywamy jeden do zera. No jesteśmy już po spotkaniu, wygraliśmy jeden do zera. No ale teraz przed nami trudniejszy mecz, tym bardziej, że Robert Lewandowski doznaje kontuzji, która eliminuje z gry, go z gry na aż dwa miesiące. No, będziemy musieli sobie go poradzić bez niego, ale mamy zmiennika, który się nazywa Yasin Chikhaoui i on musi sobie poradzić po prostu. No i jeszcze jedna zmiana, yy, Götze za Millera. No i przechodzimy do spotkania. Minuta szesnasta, przy której jest Frank Ribery, wchodzi w pole karne jak masło, uderza po długim rogu, no i Leno jest bez najmniejszych szans. Francuz, również doświadczenie, nominowany do Złotej Piłki w dwa tysiące trzynastym roku, jednak ostatecznie jej nie zdo-, jej nie zdobył, ale ja, jednak klasa to, to klasa. E, świetnie, e, zamarkował strzał, zszedł do środka, no i zdobył bramkę. Minuta czter-, trzydziesta czwarta, e, świetna piłka do Schweinsteigera, ale on zmarnował świetną sytuację. Minuta czterdziesta piąta, znowu Ribery przy piłce, ale tym razem Leno broni ten, ten strzał. Minuta czterdziesta piąta znowu, e, świetnie Chikhaoui zagrywa do Robbena, no i ten już na takim ślizgu, y, strzela i to jeszcze z prawej nogi trafia do siatki, y, drużyny z Leverkusen, więc aptekarze coraz gorszej sytuacji, y, ale na pochwałę zasługuje to zagranie Chikhaouiego, który udowadnia, że nieprzypadkowo znalazł się w Bayernie. Minuta pięćdziesiąta, jest rzut wolny, Robben go wykonuje, więc łysy z Bayernu, jak on go wykona? Strzał mocny, ale tylko poprzeczka. No i minuta sześćdziesiąta szósta, przy piłce jest znowu Robben, no strzał znowu z prawej nogi, no i znowu kończy się bramką, Arjen Robben, czego nie robi w tym sezonie, on robi dla nas po prostu wszystko. No i minuta sześćdziesiąta dziewiąta, przy piłce jest Drmić, zagranie do Bellarabiego i Bellarabi umieszcza piłkę w siatce, jest już trzy do jednego. Daje on nadzieję aptekarzom na chociaż zremisowanie tego spotkania, ale czy to się uda?
Zobaczcie, jeszcze powtórka tego strzału. No nie, już nic w tym spotkaniu się nie zmieni. Wygrywamy trzy do jednego. No i przed nami mecz y, o być albo nie być w Lidze Mistrzów z Lille, więc motywujemy nasz zespół oczywiście, nic innego nie może być. Y, tutaj jeszcze Thiago ma dla nas sugestię, jednak postanowiłem postawić na Thomasa Müllera zamiast na Götze czy y, właśnie Thiago. Y, tutaj y, zmiany kosmetyczne jeszcze. No i przechodzimy do spotkania. Minuta dwudziesta piąta, przy piłce jest Arjen Robben, zagranie do Thomasa Müllera i Thomas Müller pakuje piłki, piłkę do siatki. Udowadnia, że nieprzypadkowo e, gra w reprezentacji Niemiec na pozycji napastnika. Nazwisko Müller oznacza gol e, w niemieckiej piłce nożnej. Zobaczcie jeszcze raz powtórkę z tego strzału. No i jeden do zera. Minuta trzydziesta pierwsza, piłka do Chikałego, ale Enyeama fantastycznie to wyciągnął. No i minuta czterdziesta czwarta, Ribery, dośrodkowanie w pole karne, znowu jest Thomas Müller. No i on także z główki potrafi świetnie wykończyć sytuację. Jest już dwa do zera, więc jesteśmy już jedną nogą w, w jednej ósmej Ligi Mistrzów, jedenaście milionów euro za e, przejście, ale czy to się nam uda? No i minuta siedemdziesiąta siódma, tym razem Frank Ribery próbował, już był prawie faulowany, ale przedarł się, no i w ostatniej chwili tak dziubnął piłkę, no i jest trzy do zera. Ogólnie jeszcze mm, Galatasaray nie mogła wygrać z Juventusem, żebyśmy musie, mogli awansować, a my musieliśmy po prostu to spotkanie wygrać. No i jeden warunek jest, jest już spełniony, ale wcześniej Galatasaray przegrało z Juventusem, a my wygrywamy trzy do zera i przechodzimy do następnej fazy. Także jeżeli wam się ten odcinek podobał, to zostaw łapkę w górę, więc trzymajcie się ciepło i yo!